Dzień dobry, witam Was serdecznie. Kolejne nagranie na kanale Domidrewno i dzisiaj dość ciekawy temat, ponieważ zobaczcie, co powstało. Firma Milwaukee stworzyła tak zwany Milwaukee Hub. Zobaczcie, zalogujemy się tutaj. To jest rzecz z dzisiaj, więc świeżynka, dlatego też chciałem Wam pokazać. Musicie stworzyć tutaj swoje konto i zobaczcie, co też mamy tutaj w środku. Jest całkiem sporo tutaj możliwości. Ja się zastanawiam, tylko zobaczymy, jak to będzie działać wraz z nagrywaniem obrazu. Jeśli coś będzie skakać, czy coś będzie nie tak, to może to być wina tego właśnie, że no jest tutaj sporo obciążenia również przy nagrywaniu. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, jesteśmy na samym początku i mamy tak, osiągnięcia, moje powiadomienia, kalendarz. U góry My Hub, biblioteka mediów, plac budowy i tutaj widzicie, mamy drugi level, ponieważ spędziłem, nie wiem, może z 5 minut na tej witrynie. I to co? Lecimy od początku. Osiągnięcia. Twój ranking, czyli tutaj mamy, co ja zdobyłem, tak? I które działy odwiedziłem, które działy, w których działach spędziłem jakiś czas. To nabija nam takie punkty. Osiągnięcia. Tutaj mamy jakieś różne osiągnięcia, nawet nie wiem, co to jest największy show. Obejrzyj 5 filmów. Dobra. Kalendarz. Kalendarz to jest dosyć ciekawa rzecz, ponieważ tutaj mamy kolejne wydarzenia dosyć ważne, które oczywiście ważne no, dla nas i dla Milwaukee. Tutaj mamy tak 16, przepraszam, 26, 22, a moje powiadomienia. Dobra, to są te rzeczy, które osiągnąłem do tej pory. Jedziemy dalej w takim razie. Wróć. Biblioteka mediów. Tutaj mamy, no dobra, pokażę Wam od razu. Biblioteka mediów i tutaj mamy wszystkie produkty i o nich jakieś filmy i informacje. Co weźmiemy? No, kompaktowy klucz udarowy. Proszę bardzo, tak to wygląda.
Mam dzisiaj przyjemność przedstawić Wam jeden z naszych kluczy udarowych nowej generacji.
Dobra.
Jako Milwaukee jesteśmy postrzegani przez naszych użytkowników końcowych i konkurencję jako liderzy.
Taki tutaj mamy filmy, możemy sobie to powiększyć oczywiście od razu. Dobra, zapauzuję to. Karty techniczne są takie, powiązane przedmioty. Do czego to pasuje? OK. Jedziemy dalej. Biblioteka mediów jeszcze raz. Zasoby medialne. Poznaj prezentację, To Wam zostawię, słuchajcie, bo to jest bardzo fajny film. Trzeba to zobaczyć. Film, który pojawia się w czołówce po wejściu, po zalogowaniu się właśnie do Milwaukee Hub. Kawałek wam puszczę, zaspoileruję. <laughs> Tak to wygląda. Bum! I dalej wam nie pokażę. Haha. Dobra, plac budowy. No i właśnie, i to jest najciekawsza, wydaje mi się tutaj rzecz, taka nowatorska. Jest tutaj krótka informacja co i jaki i gdzie. I teraz bum, wchodzimy w takim razie do tego wirtualnego świata. Poruszamy się tak jak tam widzieliście. I wchodzimy, tak? Otwieraj się, sejfie. Dobra, jest otwarcie. Odsunę się, żeby nie dostać, nie? No i wchodzimy, słuchajcie. Wchodzimy i zaczynamy sobie tutaj wędrować w przeróżne miejsca. Jest to praktycznie całe miasto zbudowane, więc tutaj ktoś się naprawdę natrudził. Tutaj mamy te wszystkie pola aktywne, czy powiedzmy tutaj mamy tą szafkę. Kiedy w to klikniemy, co się stanie? Nic. Chyba że tu. Ciekawe. Czekajcie. Aha, to może dobra. Mam tutaj wyjść. Ok. Idziemy. Akcesoria. Dobra, idziemy do akcesoriów. Da się tu wejść? Entrance, ok. Idziemy do akcesoriów. Tadadam, wchodzimy. No i ja w takim świecie, powiedzmy, sprzętów przeróżnych, na prezentacji jednej byłem w Dublinie, więc widziałem to na żywo, a tutaj z większą pompą, bo no jest to dużo, dużo większe. Dobra, wchodzimy sobie tutaj, weźmiemy wiertło. Ok.
Witam wszystkich na prezentacji wierteł Milwaukee MX4 SDS Max.
I teraz zobaczcie, możemy sobie tutaj troszeczkę poruszać tą kamerą też.
Wiertło SDS Max MX4 przeznaczone jest do najtrudniejszych zastosowań.
Odejść.
Doskonała wydajność wiertła wynika z zastosowanych przez nas udoskonaleń.
Ok. Dobra. Puściłem to i możemy sobie iść dalej. Także zapraszam Was, słuchajcie, pochodźcie. Dla osób, które chcą
Witamy i zapraszamy. Dziś skupimy się na rozbudowanej linii brzeszczotów z
poznać sprzęty Milwaukee, to warto sobie tutaj troszeczkę pozwiedzać ten świat.
Dzień dobry. W dziedzinie otwornic. Nie tylko ze względu na nasz zaawansowany technologicznie zakład produkcyjny w USA, produkujący około 20 milionów otwornic rocznie, ale również dlatego, że posiadamy
Ok. Dobra. I wychodzimy. I wychodzimy. I co? Da się tutaj wyjść? Nie. Wychodzimy również tędy. Ja oczywiście tego całego świata z wami tutaj nie będę zwiedzał, bo nie o to chodzi. Myślę, że tutaj wy powinniście tutaj też zajrzeć. Entrance. Dobra, idziemy tutaj. I co? A, windą jedziemy. Dobra. Gdzieś nas wywożą.
No, jak myślicie, ile czasu budowano ten wirtualny świat? Kawał roboty, nie? Dobra, co tu mamy? Ponad 500 narzędzi ręcznych. No faktycznie, słuchajcie, jak pierwszy raz zobaczyłem ścianę z narzędziami ręcznymi, to po prostu nie mogłem uwierzyć, że tyle tych sprzętów Milwaukee już wypuściło.
Firma Milwaukee wprowadza na rynek.
Ach, dobra, przerwałem, przepraszam. I tak dalej, i tak dalej. Nie da się skakać. Aha, dobrze, nacisnąłem wróć do skarbca, nie. Nacisnąłem spację i widzę, że wyszedłem do tego. Dobra, wziąłem budowa. Tak jest, spacja wychodzi do wejść do poszczególnych działów. Escape. Spróbujemy tutaj wrócić. Dobra, i jestem na początku. I co? Nabiło mi jakieś levele? To wszystko, słuchajcie. Resztę zostawiam naprawdę wam. Pobawcie się, pochodźcie, zobaczcie, co tutaj można pozwiedzać. I tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejnych filmach już niedługo. Na razie, cześć.